Dla upamiętnienia historycznego spotkania Ojca Świętego Jana Pawła II z wielotysięczną rzeszą pielgrzymów w Rzeszowie 2 czerwca 1991 roku przy katedrze rzeszowskiej powstaje Park Papieski. Drogę z katedry do obelisku w centralnej części parku stanowi aleja przesłania papieskiego. Na 14 kamiennych tablicach, przypominających 14 encyklik papieża, zostały wypisane teksty nauczania naszego rodaka z różnych miejsc, przemówień, dokumentów i pielgrzymek. Wśród nich jest tekst z pielgrzymki do Rzeszowa i do Krosna. Park liczy 17 hektarów. Roślinność stanowią liczne nasadzenia drzew, krzewów i kwiatów. Znajdziemy tutaj m.in. klony srebrzyste, dęby czerwone, berberysy, platany, akacje, śliwy wiśniowe, tawułę japońską i wierzbę integra. Wielobarwne drzewa liściaste, krzewy i kwiaty urzekają swoim pięknem. Od obelisku w kierunku placu zabaw i rekreacji płynie strumyk wodny z licznymi fontannami, mostkami spacerowymi. Może przypominać nam myśl Jana Pawła II o górskim strumieniu i drodze człowieka do źródeł wiary i pełni człowieczeństwa. Plac zabaw i rekreacji, wyposażony w nowoczesne urządzenia zabawowe, podzielony na dwie grupy wiekowe, jest zaproszeniem dla rodzin. Troska o rodziny, budowanie więzi rodzinnych, wspólne spędzanie czasu zawsze leżały na sercu Jana Pawła II. Między katedrą a parkiem, w miejscu, gdzie na historycznym spotkaniu z Janem Pawłem II były usytuowane chóry i orkiestra, planowana jest scena. Ma formę muszli i będzie zaproszeniem do okolicznościowych spotkań, koncertów i promowania kultury chrześcijańskiej. Parkingi przy parku umożliwią pozostawienie samochodu zmotoryzowanym, chcącym zwiedzić park, bądź odpocząć w nim. Zapraszamy do współpracy w tworzeniu Parku Jana Pawła II. Kontakt: Urząd Miasta Rzeszowa oraz Rzeszowskie Stowarzyszenie Dziedzictwo Jana Pawła II Lumen et Spes.